Szefie, ja spełniam oczekiwania na moim stanowisku. Realizuję cele, sprzedaż się zgadza, wszystkie punkty, które są w job description, to ja je spełniam. Rozumiem w związku z tym, że jestem na najlepszej drodze do dalszego rozwoju zawodowego. Prawda czy fałsz? A no właśnie, niekoniecznie prawda. Pamiętajcie o tym, mówiąc o tym, że spełniacie oczekiwania, że oczekiwania, które są tworzone na stanowiskach, są realnie oczekiwaniami na poziomie entry level. Nikt nie tworzy oczekiwań na poziomie stanowisk dotyczących top performerów. Oczekiwania są robione na wejściu, a nie na wyjściu z procesu. Dlatego jeżeli ty robisz od A do Z, spełniasz oczekiwania, to wszystko jest super, tylko stare powiedzenie differentiate or die nie sprawdza się tylko w marketingu, ale również w rozwoju, dlatego że nie jesteś, nie różnicujesz się świadomie od swoich kolegów i koleżanek z firmy i od pewnie całego rynku pracy. Dlatego właśnie, jeżeli chcesz wejść na ścieżkę rozwojową, pamiętaj o tym, że spełnianie oczekiwań dzisiaj to za mało.